Cześć, witajcie, z tej strony Xardas, a to jest filmik prezentacyjny serwer Big Building. Zapraszam. Ok, znajdujemy się w centrum tego serwera, czyli na spawnie. Spawn mniej więcej wygląda w taki sposób. Tutaj macie enchanty, macie skrzynki kresu, i macie sklepiki też, można sobie tutaj eku kupić całe. Jakieś takie, no, troszeczkę gorsze niż te normalne. Więc tak, macie tutaj jeszcze sklepik. Jest jeszcze niedokończony, ale już niedługo dokończymy ten sklepik. Mniej więcej serwer jest bardzo fajny. Dużo fajnych rzeczy. Dobrze, teraz wam pokażę ekspiarkę. O, macie tutaj, ktoś się posypał już. Macie tam, tutaj macie ekspiarkę. Możecie tutaj ekspić. No. Okej. Co tu jeszcze? <clears throat> Pójdźmy dalej. Dalej co jest? Macie wszystkie informacje o rangach, czyli co jaka ranga wymaga, by ją mieć. Jak wiecie, każda ranga kosztuje, więc w tym pokoju dowiecie się wszystko o rangach. Tutaj nic nie ma na razie. Tutaj macie informacje o serwerach. Serwerze, czyli tak, tutaj macie regulamin, administrację i tutaj macie ogólne informacje, co się dzieje na serwerze. Więc tak, tutaj macie parkura. Parkour jest dość trudny, ale za to jest na górze nagroda. Tutaj macie znowu regulamin parkura. Więc jakiś złamiecie jakiś regulamin tutaj, zasadę, macie bana lub kika. Na ileś tam, nie wiem. Dalej. Tutaj macie enchant też na 30. Tutaj macie teleport do Netheru. Tą ścieżką prosto jest wyjście na strefę PvP. Tutaj w tej czerwonej wełnie jest flaga założona na, że nie ma PvP. Tutaj wyjdziecie za to, już jest PvP. Tutaj macie niedokończony samolot, który dokończę na pewno. I tutaj zbudowany punkt widokowy.
Coś złego, to wiesz, gdzie mnie szukać.
Może wejdźmy sobie na niego.
To wiesz, gdzie mnie szukać.
Ten serwer jest bardzo fajny. O, ktoś coś się tutaj strzelał chyba. Jakieś strzały zebrałem. Ok, jak tutaj widzicie, jakiś punkt widokowy jest. Sam go zrobiłem. Więc tak. Co dalej? Może zaprezentuję wam warpy. Mamy kilka warpów. Mamy warp jedzenie, działki, parkour, podanie na adma i punkt widokowy. Zróbmy warp działki. Warp. Poczekajcie. Ok, znajdujemy się obecnie na mapie z działkami. Więc tak, tutaj macie bardzo duże pole z działkami, rozlegające się na ileś tam tysięcy set kratek. Więc tak, tutaj macie wszystkie informacje dotyczące na działki. Proszę sobie wpisać warp działki i będziecie mieli wszystko. Dobrze, warp jedzenie.
Lecz ja nie boję się go, bo wiem, że za drugą ścianą czeka mnie dłoń.
No, poczekajcie.
Szybko wychodzę z jaskini, przechodzę
Okej. Znajdujemy się obecnie na warp jedzenie. Jak widzicie, tutaj mamy świnki, krówki, kurki. Więc zabijacie sobie tylko tutaj i tyle, nie? I wypada wam mięsko, czy tam co wy chcecie. Warp. Parkour, ten co wam pokazywałem. A właśnie, znajdujecie się na tym klocku i tutaj przechodzicie sobie parkoura. Już nie będę przechodził, to nie jest jakiś odcinek z parkourem, tylko prezentacja serwera. Dalej co mamy? Podanie na adma.
Zaprzyjaźniam się, walczymy razem do utraty sił. On w potrzebie pomaga mi.
Jeśli chcesz zostać adminem, musisz wpisać warp podanie na admina. Masz wszystkie informacje, co dotyczące do admina. Więc co mamy warp? Warp punkt widokowy. To, co już wam pokazywałem. No i właśnie. Tutaj macie stworz punkt widokowy, to co wam wcześniej pokazywałem. Więc tak. Są tu rangi, jak już wiecie na pewno. No i to by było na tyle w tym krótkim odcinku prezentacji serwera.
I tak, na razie serwer jest rozpoczęty, dopiero go postawiliśmy, ale to nic, już trochę ludzi gra i zawsze lepiej, żeby grało więcej. Więc tak, co do następnych odcinków, <clears throat> niedługo się pojawi na moim kanale coś z przetrwania, survival i jakiś filmik informacyjny pewnie nakręcę, <clears throat> a to się jeszcze zobaczy. Więc tak, to by było na tyle w tym krótkim odcinku. Mówi dla Was Xardas. To jest bardzo fajny serwer, IP będzie w opisie, wszystkie informacje, co będzie do potrzeby, będzie w opisie. Więc zapraszam, na razie i do usłyszenia. Siema.